Siemaneczko, z tej strony Tadek, witam was w grze Valheim. W dzisiejszym odcinku będziemy próbowali wybudować sobie most. Jak widzicie, tutejszy kanał, o którym tyle gadałem, został już częściowo wykopany, przynajmniej jego największa część. Niestety również musiałem ściągnąć do pomocy sobie moda z racji tego, znaczy nie do pomocy, w ogóle żeby była możliwość wykopania tego. Gra ma ograniczoną liczbę kratek, na którą możemy się wkopać w ziemię i w pewnym momencie już nie mogłem po prostu głębiej kopać i już po prostu gra mi blokowała, nie było możliwości zejścia poniżej, powiedzmy tam, nie wiem ilu to było, ale gdzieś tutaj już miałem ziemię i nie mogłem zejść niżej, więc ściągnąłem sobie moda, który na to jest, no i steraformowałem, jak widzicie, do samego, że tak powiem, dna. I tutaj mam zamiar wybudować właśnie ten most. Później będziemy myśleć, co by tam postawić. Zastanawiałem się właśnie, kamienny most czy drewniany i doszedłem do wniosku, że fajny będzie, jeżeli zrobimy kamienny most. Następną rzeczą, nad którą się również zastanawiałem, to czym tutaj na nabrzeżu, jakby to wyglądało, jakbym to wsadził na ten, chciałem zobaczyć, troszkę za blisko. Jakby tak trochę wystawał, czyli powiedzmy tak, i wybetonować powiedzmy nabrzeże kamieniem, coś w tym stylu. Czy to by fajnie wyglądało, się zastanawiałem. Będę musiał to ewentualnie przestawić i zrobić takie, wiecie, betonowe nabrzeże, coś jak w takich portach jakiś, jakby to właśnie tak wyglądało. Więc na razie <clears throat> to tylko takie testy, można powiedzieć. A tym, jakby to wyglądało, na pewno będę się zajmował później. Na razie chcemy zbudować most. Ja sobie tutaj od ziemi, jak widzicie, już postawiłem co nieco. Tak, żeby sprawdzić ewentualnie, jakby to mogło wyglądać. Kamień już tam jest przygotowany nawet. No i co? Musiałbym chyba zrobić go na szerokość 1. Ogólnie ja oczywiście mogę używać tutaj narzędzi w wodzie. Normalnie nie można, ale inaczej nie mógłbym tego wybudować. No i co? Postawimy chyba, chociaż na szerokość może większy bym zrobił go. Ja tam na dnie to tego nie postawię już. Ale tu jeszcze stoi na wodzie. I jak szerokie potrzebowałbym przejście? Dobra. Postawmy tu jeszcze. Nie no, tu już trochę za dużo myślę. Tu mógłby się łuk zaczynać, ale zobaczmy i jak z tą szerokością wyjdzie na koniec. Czyli tam wchodzi. Czegoś brakuje. O, kamień się skończył. Oj, czy ja przypłynę teraz nad tym? No niestety nie. Wejść na to nie ma jak. Dobra. A, myślałem, że wejdzie.
Pływanie nie jest jeszcze na wysokim poziomie u mnie. Kamień tutaj mamy, więc nie będzie z tym problemu. Nawet tam sobie zacząłem wytwarzać już metal przyszłościowo. Tutaj, żeby w razie czego jak będę potrzebował mieć wzmocnione te belki. Dobra, drewno może, chociaż nie, zostawmy sobie 10 drewna. Może do czegoś się przyda. O, już za dużo. Może kilofy odłożę, przecież nie będę z nich teraz korzystał. Ile waży jeden? A, 2 kilo to. Kilofy mam po to, bo nie musiałem wracać do bazy, żeby naprawiać przy kopaniu. A oczywiście sam nie kopałem, tylko właśnie z pomocą Alicji, która ostatnio również mi pomagała wykopywać kamień. Jak to jest tu wsadzone, że... A, bo ja tu pojedynczy dałem na górę. Okej. W ten sposób ja to zrobiłem. Nie, no jak? Ten wchodzi tu w ziemię. Czyżby aż taka różnica terenu tu już była? Nie, o faktycznie jest już. No dobra, czyli to tak będzie. Tam trzeba dorzucić parę. Środek tego mostu raczej będzie pusty. Z racji tego, że szkoda kamienia tak naprawdę. A i tak nie będzie tego z zewnątrz widać, czy coś jest w środku, czy nie. No, wy oczywiście będziecie wiedzieć, bo jesteście, że tak powiem, w momencie jego budowy. Też nie wiem, czy chociaż tego aż tak chyba nie widać załamań na murze, bo może bym wstawił ten mur z takim, wiecie, tak jak cegła się układa, że powiedzmy, o, coś takiego, żeby to spoko wyglądało. To zrobić tak, czy nie zrobić? No i dobra, tam mamy do końca pociągnięty. O, dobra, już myślałem, że znowu wejść do wody. Zróbmy na razie w taki sposób. Ja to wzmocnię i tak później sobie tutaj. Jak ja to tam zrobiłem? Włożyłem ten. Tutaj włożyłem za długi ten. A, i mi weszedł tutaj. No dobra. Poprawmy. Kamień jak utnę, to on i tak chyba zejdzie pod wodę. Nie ma sensu wycinać. Dobra, zrobimy sobie taki dosyć masywny most. Powiedzmy, wiecie, do porządnego transportu. No dobra, tu w wodzie niech tak będzie. I tu zaczniemy go podnosić. Tylko mówię, fajnie by było właśnie zrobić tak na zmianę. I tak o. Tutaj musiał, no znaczy tej zmiany to dużo nie będzie, bo ja przecież muszę... Zapomniałem, że i tak muszę zakręcić zaraz.
Tak. No dobra, to się wklepie jedno w drugie. Bo niestety nie ma takich o wysokości dwóch, ale żeby była powiedzmy jedynka, bo to, no to jest co innego, jak widzicie, to jest taka bardziej kolumna, moim zdaniem chyba. Bo jak postawię jedno koło drugiego, no to prześwit nawet ma to. Nie ma co nawet rozmawiać o włożeniu tego tam do środka, bo to bez sensu by było. Dobra. Co zaczniemy podnosić już do góry. A, już się skończyło. Dobra. I tak o, i myślę, że to się zaraz wytnie. Kurde, mógłby ten kamień pływać. Zaraz tu podniosę na tą samą wysokość. Nie, nie dość. Aj. <laughs> Musimy wejść. Do kamienia sięgnę. Weź schowaj młotek. Dobra, sięgam. A, no dobra. Jest git. I w ten sposób sobie tutaj zrobimy. To też utnę. Zostanie taka, no mniej więcej taka sama szerokość. No niestety nie mogę tam wejść. Szkoda, bo chciałbym wybudować aż tam pod tym. Aj, coś zepsułem. Nie, nawet nie widziałem co. A, tą stronę zepsułem. Niedobrze. Dobra, trzeba wracać, bo zaraz się utopię. Dobra. O, i się noc zaczyna, to spadamy do domu. Dobra, wracam tutaj, jak zaraz będzie dzień. Wstaje dzień, a my jesteśmy z powrotem. Jak widzicie, czas odpoczynku mam większy niż normalnie. Jest to również z moda, w sumie z moda, z którego mi tak naprawdę zależało na... Co on tam miał? A, że więcej można włożyć... No, w sumie nie pamiętam. <laughs> Ale to chyba chodziło, że można więcej do pieca tego włożyć na drewno. A, dobra, to <laughs> teraz już widzę, że coś zwaliłem. Raz. Czy ja krzywo postawiłem? Chwila. Tak o, tu się zgadza. Ok. Nie, nie. Nie, no dobrze jest. Nie, ok, jest git. Dobra, nie było tematu, wszystko jest w porządku. Czy ja się utopię, jak podniosę za dużo kawałków kamienia? A, ja w ogóle nie wziąłem kamienia ze sobą. Brawo ja. No. Dobra. Dobra. O. Patrzcie, jak się skubany schował. O, jeszcze? Nie. A nie, myślałem, że jeszcze.
Czy ja mam drewno przy sobie? Mam. Może tutaj zrobimy takie te. A nie, dobra, nie, bo ja to muszę później wyburzyć tak. A może nie, nie wiem, zobaczę, bo bym musiał później dostosować odpowiednio do mostu, tak jak on stoi. Ale można powiedzieć, że już teraz przecież pasuje, więc chyba nie będę rozwalał, koniec końców. A jakieś tam kamienie jeszcze leżą w tej wodzie. Kurde, myślałem, że już sięgnę. No i... Dobra, zejdźmy tu. Au. Źle. Teraz jest dobrze. Gdzie jesteśmy? Aha, ja to przesunąłem. Gdzie po co trzeba zejść? Nic. Trudno mówi się. Może już drewno trochę ze sobą mam. O, umiejętność pływania nam wzrosła. Dobrze, że się trzyma boku, bo przykro by było, jakby się posypało. Oj. No co jest, nie mogę sięgnąć? Dobra. Olać to. No i dobra, i tu już mamy, że tak powiem, już najważniejsze, można powiedzieć, zrobione. I teraz metalowa ramka potrzebna będzie. To na razie to odłożymy. Gdzie ja metal mam? Jest metal. No 30 to ja niestety nie wezmę.
Ok, i teraz jaki do tego potrzebny jest? A, zwykły kuźnia. A, kuźni nie przyniosłem ze sobą. Co ona tam potrzebowała? To zaraz po to się skoczy. Kuźnia, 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 kuźnia. Węgiel, kamień, miedź. Ok. Na razie to wrzucamy. A sobie przyniesiemy węgiel, kamień i miedź. O. Chciałem podskoczyć, nie pykło. Węgiel, kamień i miedź. Ile tej miedzi tam było trzeba? 6. No, dwa sobie odłóżmy. Teraz węgiel jest tutaj. A chyba 6 było. Nie zwróciłem uwagi. Albo 8. No, 4. Dobra. I resztę chyba mamy tam na miejscu. Drewno i kamień tam jest. Dobra. Okej. <laughs> Kamień i drewno. Dobra, kuźnia tutaj. Nie, gdzie ta kuźnia? Jest. Dobra. Zwykłe drewno. O, jest git. I teraz można zrobić. Gdzie to jest, gdzie to jest, gdzie to jest? Ok. Tak i tak. Teraz dobrze było się nie... A, wiem jak zrobię najlepiej, najszybciej w sumie. Czy nie najlepiej, ale nie lecąc na łeb, mam nadzieję przynajmniej. O, ciekawe, że się nie chce przykleić. Dobra, weź przyklej się do niego. O, przynajmniej jak wodę, no znaczy wodę. Jak zniszczę tutaj tą podkładkę, przynajmniej nie będę musiał po nią nurkować, bo będzie na wierzchu się, w sensie na, nie na wierzchu, tylko na powierzchni się unosić. Ok. Tą stronę mamy, więc możemy z tej strony po prostu sobie zrobić. No, potem to się zejdzie tam przy okazji. Teraz jak to jest z tym? Czy to będzie przyklejać się na tyle mocno? Coś brakuje. Drewno, tfu, kamienie wziąłem. Kamień. Dobra, dobra, mamy przeciążenie. O, czyli wiem, że akurat 10 potrzeba na całą długość.
Zobaczmy. Raz, dwa. O, fajnie, że on się tak przykleja w ten sposób. O wiele mniej roboty to dla mnie. Chociaż w sumie tu to mogłem dać tak naprawdę nawet ten zwykły kamyk. Czy ten długi. Lepiej by to trochę wyglądało. Jeszcze żebym go tak na zmianę dał, wiecie o co chodzi? No dobra, może <laughs> kombinuję, że za bardzo. Zróbmy po prostu taki most najwyżej. Jak coś, to się później przebuduje. A właśnie, on wytrzyma? No to ciekawe, myślałem, że poleci. Że wiecie, że musi się albo na czymś odpierać, albo na czymś leżeć. Że albo na ziemi, albo się na tych metalowych klockach opiera. Ciekawe. No cóż, lepiej dla mnie, nie? A, właśnie, miałem wam pokazać. Ogarnąłem dzięki temu modowi głównie właśnie na podwyższanie ziemi. Mogłem jak wysoko chciałem i po prostu w środku tej wieży podniosłem ziemię na samą tam górę po to, żeby zrobić sobie podest i postawić te płonące ogniska. No nie wyszło to tak fajnie, jak myślałem. To ognisko szkoda, że nie może być takie mega wielkie jakieś. To lepiej by to wyglądało, ale to tak wygląda. Jest dzień, więc nie wygląda to w żaden ciekawy aż sposób, ale w nocy wygląda to tak w miarę. Pomaga naszym statkom wracać z wypraw. Dobra. Sobie zobaczymy, dokąd to wytrzymam, bo to raczej nie sądzę, żeby po całej... O! Właśnie przetestowałem. Czyli co? No to nie, nawet tu nawet się nie da, ale zobaczmy tu. Poleci, czy nie? A, może być tak, że... Dobra, tu muszę przetestować. Czy ten się odklei, czy nie. Dobra, to już wiemy, że max 3 mogą być. Czyli gdzieś tutaj jeszcze w środek będę musiał wrzucić tą metalową podporę. O, deszcz zaczął padać. Już myślałem, że się noc robi. Chciałem się zdziwić. Być wielce zdziwiony. Kurde, ten kamień też tu jakaś dziura, czy co? Tak tu powpadały. Fakt, że tu ten kamień taki był, no ale mimo wszystko to taki jak tu, który będę musiał jeszcze wyciąć. Ale no raczej nie sądzę, żeby aż takie wcięcie w ziemi zrobił. Dobra, czyli 3. Chyba, że tu bym coś dał. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tu już nie mogę, bo tak? Już mówię, spada.
No, spadasz czy nie? No tam prawie natychmiast spadały. Zobaczmy. Oj. No niestety nie wytrzyma już tutaj. Szkoda. Akurat było na styk, można powiedzieć. No nic, dobra. No też mogłem w sumie trochę przypałowo to teraz wygląda. Bo nie pomyślałem, mogłem wsadzić tutaj. Albo w ogóle tu, to nawet nie byłoby go widać, że są tutaj te metalowe te pręty. Dobra, na razie zostawimy tak. Tutaj już mając tą wiedzę, skorzystam z niej. Wow. I wsadzę go tutaj, o, ten pręt. Zobaczymy, czy to lepiej będzie wyglądać. Jak tak, to najwyżej po prostu się poprawi. Dobra, wrzuć to tu. No teraz łatwiej będzie, bo sobie tak o postawię. Mega most. Może nawet trochę przesadziłem z nim. O, czyli tu jest troszkę niżej niż tam. No nic, jakoś sobie z tym poradzimy. Przykleja się czy nie? Dobra, chyba się przykleił. Zaraz to sprawdzimy, czy się przykleił, czy nie. Czy jest równo, czy nierówno. Jest równo, dobra. I on jest na szerokość tutaj taką. W tą stronę będzie łatwiej patrząc. Aj, zepsułem. Muszę później łowić te kamyki tam spod wody. Dobra, następne. Ściągnąłbym drakar w sumie. Gdzieś tutaj. Znaczy w sumie to musiałbym go tu na miejscu od razu wybudować, żeby zobaczyć, jak on wysoki jest. Bo to też nie sprawdziłem nawet. Żeby się jaja nie okazały takie, że ten drakar się nie zmieści, bo jest powiedzmy za nisko, chociaż mi się wydaje, że no powinno starczyć. Te łuki przydałyby się większe od te kamienne. To żeby to lepiej wyglądało. No tak to będzie taki malutki ten łuk. Dobra. Może nawet uda nam się... Uda może się nam nawet tutaj zrobić z tym kamieniem, tak żeby pasowało. Dobra. Kamienia raczej nam nie zabraknie, bo tutaj tak naprawdę korzystamy z tego kamienia, który został właśnie tu wykopany podczas pogłębiania i w sumie przebijania się na drugą stronę. No tu nawet taniej wychodzi, bo 10 metalu, a tutaj musiałem dorzucić. Zobaczmy, czy to wytrzyma.
No, troszkę śmieszna jest ta tekstura tej falowanej cegły. No ale nie będę narzekał. Z tej strony to tak wygląda. O dole zapomniałem. Z tej strony tak wygląda. A z tej ten metal widać, więc tak średnio trochę. Na szczęście wytniemy tutaj najwyżej jak będzie trzeba i się wrzuci. Dobra, tutaj. O, no jeszcze tu mamy. Spokojnie, spokojnie. Nic nam się raczej nie skończy teraz. Zobaczmy. O, ciach. Źle postawiłem chyba. Tak, źle postawiłem. Kurczę, nie tam nie widzę tak daleko. Tak. Dobra. Zejdziemy sobie. Dobra, żyję. Najważniejsze. A, już wiem, przy którym modzie było to na zwiększenie odpoczynku. Przy modzie, który nam ściągnąłem sobie, że jak ginę, to nie tracę expa. Bo normalnie tracimy 5% umiejętności, a że ostatnimi czasy często mi się ginie na tych budowach różnych, to nie chciałem po prostu, żebyśmy musieli nabijać ogromnej ilości doświadczenia z powodu tego, że spadłem z dachu. Dobra. Wyjdźmy sobie tutaj. O, brzydki się zrobił ten. Może to jakąś tą trzeba by było zrobić, żeby go zakrywało. Dobra. Mamy kamień bez problemu, jeszcze starczy. Au. No i jest, ok. No i tak o, to trzeba by było jakoś tam wstawić i zobaczyć, jakby to z tym wyglądało. No, szału nie będzie. Tu kamienna droga. Kurde, może można było z tego zrobić. O, ja cię kręcę. Nie pomyślałem. Taki masywny kamienny most. Z takich kawałków dużych. I jakby go tak na zmianę włożyć. Ale to tak się w sumie dosyć są... O, może się rozchodzą tak jakby. I to tak trochę niefajnie wygląda. Kurde, nie wiem. Dobra, na razie zostawię tak jak jest. Ten dół skończę. Tutaj będzie trzeba ziemię wyrównać na pewno. Tutaj będzie trzeba też coś poprawić. Dobra, a na razie ja sobie zejdę tam na dół. Mam drewno przy sobie? Mam dwa, trochę mało. Weź trochę więcej. Komara gdzieś słyszę. O, tam jest. Poleciał.
<clears throat> No to odwaliłem trochę. <laughs> Nie taki był plan. Dobra, zjedzmy sobie coś. Plan był taki, żeby na to trafić, ale nie wyszło. Wow, wow, wow. No i zobaczmy, to by było trzeba wsadzić w ten sposób. O, sprawdzone. Kurde. Widzicie, ryby do nas przypłynęły sobie nawet. Nie wiem, dlaczego mi się tak zrobiło, no ale spoko, wykorzystamy to. Aha, bo ja położyłem tak jakby na spód. Okej. No dobra, bo zaraz poleci chyba. No, ale mi przycięło mocno grę nagle. O, nie chcesz się tak przykleić. Szkoda. Myślałem o czymś takim w sumie. Zresztą tak to jest ciekawe, ale tak o, a tak? No dobra, może. Bo przydałby się trochę grubszy jednak mimo wszystko. Dodać kamienie, tak. Ej, czemu się one tu sypią? Aż tak źle się trzymają? No nic, najwyżej tu do... No nie, nie mogę dać drugi raz tego, bo to będzie widać strasznie. Wow! Się sypnęło teraz. Dobra. Rzućmy to najwyżej tak. Chociaż no mówię. O, sięgnij tam. O, super. Z tej strony to samo. Sięgam na ostatni. O, skończyło się. Kamień się skończył. O. Zbliża się właśnie noc, więc w sam raz będziemy mogli kończyć. Ja tutaj skończę do końca ten. Coś jeszcze będę myślał na pewno nad jakimiś tutaj może bokami tego.
Ale mówię, no szkoda, taki ten most mógłby być lepszy na pewno. Może ja tutaj coś zrobię, że będą schodki, chociaż no niby z drogi to lepiej, żeby schodków nie było. No ale może spróbuję jakoś tam to tak bardziej pod spodem pofalować czy coś, no nie wiem. No nic, ale to tyle w tym odcinku. W następnym prawdopodobnie spotkamy się już w tym, jak będzie to już rozkopane całe, będzie można przypłynąć łodzią i będziemy to testować. A to tyle w tym odcinku. Ja Wam dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnym. Siemaneczko!